Cześć! Zgodnie z zapowiedziami w dzisiejszym filmiku powrócę do Szninkiela Grzegorza Rosińskiego i Jeana Van Hamma. Tym razem przyjrzymy się bliżej wydaniu od Libertago. Jeżeli ktoś nie oglądał nagrania poświęconego edycji z Egmontu, to zachęcam, aby zacząć właśnie od niego. Zanim przejdę do konkretów, powiem dosłownie parę zdań na temat okoliczności powstania tego komiksu. Nie chcesz tego słuchać? Przejdź do opisu, wybierz interesujący Cię fragment ze spisu treści, ale koniecznie odsłuchaj zakończenie. Będę w nim mówił, co trzeba zrobić, aby mieć szansę na prezent w postaci jednego z tych dwóch komiksów. Zapraszam do oglądania. Podobnie jak w przypadku Zemsty Hrabiego Skarbka i Skargi Utraconych Ziem, Szninkiel powstał jako recepta na nudę. Tak przynajmniej stwierdził sam Grzegorz Rosiński w wywiadzie zamieszczonym w jego monografii. Pierwszy z dziesięciu zaplanowanych odcinków komiksu ukazał się w październiku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku w sto piątym numerze magazynu Ciąg Dalszy Nastąpi, miesięcznika dla dorosłych czytelników publikowanego przez wydawnictwo Casterman. Jego założeniem było pozostawienie autorom maksymalnej swobody i umożliwienie im tworzenia historii wykraczających poza standardową objętość albumów komiksowych. Niestety nie udało mi się znaleźć żadnych informacji o tym, jak Szninkiel został przyjęty przez czytelników bezpośrednio po swojej premierze. W monografii Grzegorz Rosiński wspomniał jedynie o proteście pewnej organizacji prorodzinnej, którą zirytowały zawarte w komiksie sceny seksu. Google milczy na ten temat. Jeżeli wam uda się trafić na jakieś szczegóły, dajcie znać w komentarzach. W wywiadzie, który możecie przeczytać na Trogalwres, znalazłem za to taki krótki, ale dosyć ciekawy fragment poświęcony Szninkielowi. Grzegorz Rosiński, opowiadając o tym, w jaki sposób zmieniał się jego styl rysowania, wspomniał, że ten tytuł był dla niego, cytuję, laboratorium poszukiwań, w którym próbował wprowadzać różne nowości wywodzące się ze szkoły ilustracji. Zaraz spojrzymy na efekty tych poszukiwań, ale najpierw technikalia. Wydanie Libertago kosztowało pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jego nakład wyniósł siedemset pięćdziesiąt numerowanych egzemplarzy przeznaczonych na sprzedaż oraz pięćdziesiąt egzemplarzy nieprzeznaczonych do dystrybucji komercyjnej. Album ma ponad trzydzieści sześć centymetrów wysokości i prawie trzydzieści centymetrów szerokości, licząc od jednego końca okładki do drugiego. To tyle samo co limitowana edycja Thorgala, którą pokazywałem kilka miesięcy temu. Ale to nie są wymiary, które powinny nas interesować. Zajrzyjmy do środka. Od razu w oczy rzucają się duże marginesy. A ile miejsca zajmują same ilustracje? Mierząc od marginesu do marginesu to dwadzieścia dwa przecinek cztery centymetra szerokości i trzydzieści przecinek dwa centymetra wysokości. A w wydaniu Egmontu?
Odpowiednio dwadzieścia przecinek trzy centymetra szerokości i dwadzieścia siedem przecinek sześć centymetra wysokości. Czy to znacząca różnica? Mogę tylko powiedzieć, czy dla mnie wiązała się ona z jakąkolwiek odczuwalną zmianą w odbiorze komiksu i odpowiedź brzmi nie. Porównałem sobie oba wydania strona po stronie. W obu przypadkach ilustracje są tak samo wyraźne. Nie zauważyłem, aby te dodatkowe centymetry w wydaniu Libertago odsłoniły jakieś detale niewidoczne w wydaniu Egmontu. To, co robi zauważalną różnicę, to papier i sposób, w jaki oddaje kolory. W wydaniu Libertago użyto nieco bardziej połyskliwej i ciutkę grubszej kredy Arctic Silk Magno. Egmont niestety nie podał nazwy papieru, ale jest on odrobinę bardziej matowy. W większości przypadków kolory w obu wydaniach prezentują się identycznie, ale spójrzcie tutaj. W wydaniu Libertago zbroja jest ciemniejsza, a czerwień na emblemacie jest bardziej nasycona. Inny przykład. W wydaniu Egmontu ptak nie jest jednolicie czarny. Wyraźnie widać, przynajmniej mam nadzieję, że będzie widać na nagraniu, że jego wnętrze jest odrobinę jaśniejsze, podczas gdy w wydaniu Libertago mamy idealnie jednolitą czerń. Tego typu dosyć subtelnych różnic jest więcej i ponownie można zapytać, czy wpływają one na odbiór komiksu. W moim przypadku absolutnie nie. Chociaż porównując kadr do kadru, muszę powiedzieć, że tam, gdzie byłem w stanie zaobserwować różnice, zawsze wypadały one na korzyść wydania z Libertago. Wróćmy na chwilę do okładki. Egmont, standardowa lakierowana oprawa, na niej nazwiska autorów, tytuł, piękna ilustracja Grzegorza Rosińskiego, koniec. Libertago. Punktowe lakierowanie. Lekko wypukły złocony tytuł. Wypukły napis wydanie ekskluzywne, na wypadek gdyby ktoś miał wątpliwości. Niewypukłe imiona i nazwiska autorów, logo wydawcy. Cztery drożne czcionki plus pozostałe zdobienia. Niestety pomniejszona ilustracja artysty nie robi takiego wrażenia jak powinna. A na dodatek ta matowa oprawa łapie odciski palców, które nie dają się łatwo usunąć. Niemniej widzę znaczący postęp w porównaniu do limitowanego wydania Thorgala, chociażby grzbiet, na którym tym razem znalazł się tytuł. Ze stopki w wydaniu Libertago dowiadujemy się, że za projekt odpowiada Piotr Rosiński. No dobrze, a kto jest autorem przekładu? Na gildii przeczytałem, że tak samo jak w przypadku wydania Egmontu jest nim Ksenia Chamerska. Dlaczego ta jednak dosyć istotna informacja nie znalazła się w komiksie? Ale za to są podziękowania dla Egmontu za nieocenione wsparcie, serdeczność i koleżeńską pomoc. A jak wygląda kwestia materiałów dodatkowych? W wydaniu Libertago znajdziemy ich mniej niż w wydaniu z Egmontu. Nie ma okładek z pierwszego wydania kolorowego, brakuje kilku szkiców i rysunków. W zamian za to dostaliśmy jednak taką oto litografię z autografem Grzegorza Rosińskiego.
Przy omawianiu wydania z Egmontu wspomniałem o ilustracjach rozdzielających kolejne rozdziały. Tutaj również je dostaliśmy, z tą różnicą, że wyrównano je do dołu strony. W tym miejscu pora na małe sprostowanie. W komentarzach pod filmikiem o Szninkielu z Egmontu zwrócono mi uwagę, że porównałem polską edycję do wydania hiszpańskiego, które ukazało się w pomniejszonym formacie. To może tłumaczyć, dlaczego te ilustracje prezentowały się w nim lepiej. Przy tej okazji dowiedziałem się również, że francuskie wydanie z niebieską okładką miało rozmiary polskiej edycji od Hachette. Dziękuję Westmanowi za czujność i za zwrócenie uwagi. I teraz to, co dla mnie kluczowe. Edycja Libertago zawiera obie wersje Szninkiela, kolorową i czarno-białą. Ale zanim zacznę je porównywać, chciałbym podzielić się z wami moją wizją idealnego wydania tego komiksu. Po pierwsze, okładka. Podtrzymuję to, co powiedziałem przy okazji filmiku o limitowanym Thorgalu. Uważam, że w tego typu wydaniach należy postawić na minimalizm. Złocenia, tłoczenia, wypukłości to zbędne dodatki. Tak wyglądała okładka limitowanego wydania francuskiego, które ukazało się w nakładzie siedemdziesięciu numerowanych i podpisanych egzemplarzy. Sama ilustracja i to w zupełności wystarczy. Tak przy okazji, za komiks w tym wydaniu trzeba było zapłacić sześćset euro. Wydanie w kolorze, które ukazało się w nakładzie jedynie trzydziestu egzemplarzy, kosztowało o trzysta euro więcej. W idealnym wydaniu autograf Grzegorza Rosińskiego znalazłby się w samym albumie, a nie na oddzielnej litografii. Można skorzystać z rozwiązania, które pokazywałem przy okazji prezentacji artbooka Franka Frazetty. Autograf na oddzielnej karcie wklejonej do komiksu. W opisie znajdziecie link do tego nagrania, tam będziecie mogli zobaczyć, o czym mówię. I największa, powiedziałbym kluczowa zmiana, jaką bym wprowadził. W wydaniu Libertago wersja kolorowa jest po jednej stronie albumu, wersja czarno-biała po drugiej. W praktyce uniemożliwia to ich porównanie, bo przecież nikt nie będzie machał drogim i swoje ważącym komiksem. W moim idealnym wydaniu obie wersje sąsiadowałyby ze sobą. Na jednej stronie wersja w kolorze, zaraz obok wersja czarno-biała. Jasne, tego typu rozwiązanie w jakiś sposób utrudniłoby pewnie lekturę, ale z drugiej strony do zwykłego czytania wystarczy zwykłe wydanie. A tego typu edycje powinny oferować czytelnikom możliwość trochę innego spojrzenia na znane tytuły. Tyle jeżeli chodzi o moje marzenia. No to zobaczmy, jak wypada wersja kolorowa w porównaniu do wersji czarno-białej. Przy tej okazji mały cytat z nieocenionej monografii Grzegorza Rosińskiego. Artysta zapytany, skąd wziął się pomysł na stworzenie komiksu takiego jak Szninkiel, odpowiedział: Miałem ochotę wyjść z kręgu historii zajmujących czterdzieści sześć plansz i komponowanych z myślą o kolorze. Chciałem narysować swobodniejszą opowieść bez ściśle ograniczonej liczby stron w czerni i bieli.
Muszę dodać, że dobrze się czuję w rysunku czarno-białym, a wówczas uznawałem kolor za jedynie sztuczny element, który zresztą nie zawsze oddawał sprawiedliwość oryginalnemu rysunkowi. Czasami byłem nieszczęśliwy, oglądając efekt na wydruku w magazynie lub książce. To była ogromna przyjemność. Chciałem stworzyć złudzenie koloru, nie używając go. Chciałem przywrócić całą spontaniczność pierwszego wrażenia kontaktu z rysunkiem. Tak więc Szninkiel to komiks, który od samego początku powstał z myślą o czerni i bieli. I chyba wszyscy zgodzimy się co do tego, że kolor jako późniejszy dodatek, a nie z góry zaplanowana integralna część komiksu, może kompletnie wypaczyć, a nawet zniszczyć dzieło rysownika. W przypadku Szninkiela tak się oczywiście nie stało i za to należą się szczere wyrazy uznania dla Grażyny Fołtyn-Kasprzak. Kolor w tej edycji został położony z prawdziwą dbałością o należyte wyeksponowanie kreski Grzegorza Rosińskiego. Nie została ona w żaden sposób zamazana czy przytłoczona, co widać nawet w wydawałoby się drugorzędnych detalach. To, z czym mam problem, to dobór palety barw w poszczególnych scenach. Tak jak wspomniałem w poprzednim nagraniu, podjęte przez kolorystkę w tym zakresie decyzje odbieram jako nietrafione lub dyskusyjne. Warto przy tym wspomnieć, że nie były one w żaden sposób uzgadniane z Grzegorzem Rosińskim, który, mam wrażenie, nie był za bardzo zainteresowany takim wznowieniem Szninkiela. Znowu sięgnę do monografii. W zawartym tam wywiadzie Grażyna Fołtyn-Kasprzak powiedziała: Grzegorz dał mi wolną rękę. Pomysł stworzenia kolorowej wersji tego komiksu został zaproponowany przez wydawnictwo Casterman, które przy okazji podzieliło tę historię na trzy tomy. Grzegorz zobaczył moją pracę niemal jako ostatni. A co o efekcie końcowym powiedział sam rysownik? Ostatni cytat. Jej wydanie, to znaczy wydanie pierwotnej wersji historii, jej wydanie od razu w kolorze nie miało żadnego sensu. Jednak późniejsze podzielenie publikacji na trzy tomy, wzbogacenie jej kolorem, który nie niszczy kreski, w tym zakresie praca Grazy jest doskonała, pozwoliło przede wszystkim nowemu pokoleniu odbiorców, którzy nie czytali tej opowieści w wersji oryginalnej, wyruszyć w podróż po naszym świecie. Tak naprawdę nowa wersja powstała, ponieważ Casterman uparcie domagał się od nas kontynuacji tego dzieła. Czy tylko ja nie czuję w tej wypowiedzi zbytniego entuzjazmu dla nowej edycji? Tak czy inaczej, to czy ktoś woli Szninkiela w kolorze, czy w czerni i w bieli, to czysto indywidualna sprawa i nie mam zamiaru nikogo przekonywać do swojego punktu widzenia, ale mam nadzieję trochę go wam przybliżyć. Spójrzmy chociażby na sam początek komiksu. Zarówno z opisów, jak i z ilustracji wynika, że Dar to świat wyniszczony wojną, wręcz na skraju zagłady. Wersja czarno-biała moim zdaniem doskonale to podkreśla, buduje mroczny, przygnębiający klimat. Te same sceny w kolorze nie mają dla mnie już takiej mocy. Błękitne niebo, zielona trawa, zwłaszcza ta jasna zieleń skrzydeł ofryksów zupełnie mi tutaj nie pasuje. Pokażę jeszcze parę kultowych stron tylko dla dorosłych.
Ta scena działa na zasadzie mocnego kontrastu czerni z bielą, który momentalnie przyciąga uwagę. W wersji kolorowej ten efekt znika wskutek nadania skórze Wolgi tego pomarańczowego odcienia. Tym samym moment zbliżenia, który miał być kulminacją całego odcinka, w kolorze niczym szczególnym się nie wyróżnia. I jeszcze jedno. Ten epizod od samego początku był pomyślany jako zabawny i odrobinę wulgarny, ale jednak dzieją się tutaj również rzeczy dosyć istotne dla dalszego rozwoju fabuły. I dlatego, jakkolwiek by to nie zabrzmiało, patrząc na tą zieloną żabcię, nie jest to scena pozbawiona pewnej dozy powagi. To znaczy przynajmniej w wersji czarno-białej, bo w kolorowej to czerwono-pomarańczowe tło tak podkręca ten aspekt erotyczno-humorystyczny, że wszystko inne przestaje się liczyć. Chyba nie do końca o to chodziło. I to już koniec drugiego spotkania ze Szninkielem. Jeżeli po tym nagraniu zdecydowaliście się kupić to ekskluzywne, limitowane wydanie, mam dobrą wiadomość. Na stronie wydawcy są jeszcze trzy ostatnie egzemplarze. Nie pytajcie mnie tylko, czy warto. To musicie rozstrzygnąć sami. W przyszłym tygodniu chciałbym pokazać wam Skok. Przepięknie narysowany komiks autorstwa Molly Mendozy od wydawnictwa Centrala. Być może uda mi się też wrzucić jeszcze jedno trochę nietypowe nagranie. Zobaczymy, czy wystarczy mi czasu. I to dobry moment, aby przypomnieć, że jeżeli wciśniesz przycisk subskrypcji i dzwonek, to dostaniesz powiadomienia za każdym razem, kiedy na kanale pojawi się coś nowego. A teraz kolejne komiksy do rozdania. Dwa albumy, jeden w wersji oryginalnej, drugi po polsku. Zwycięzca będzie mógł wybrać dowolny z nich, a zdobywca drugiego miejsca będzie musiał zadowolić się tym, co zostanie. Co trzeba zrobić? Przekonać mnie przy użyciu maksymalnie stu słów do zakupu dowolnego komiksu polskiego autora lub autorki wydanego w tym roku, oczywiście w Polsce. Warunki dodatkowe. Musi to być tytuł, o którym nie opowiadałem w żadnym ze swoich filmików i musi to być tytuł ciągle dostępny w sprzedaży. Piszcie w komentarzach pod tym nagraniem. Macie czas do następnej soboty do godziny dwudziestej. W niedzielę ogłoszę, kto zajął pierwsze miejsce, a kto drugie. Zasady znajdziecie też w opisie. W przypadku wątpliwości proszę pytać w komentarzach, na mailu lub na fejsie. Dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia za kilka dni. Cześć!